Bells, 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 bells.
Keanu in the bill, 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 bill.
Jingle bell, bell, bell,
Dzień dobry. Pomyślałam, że nagram dla Was vlogmasa. Dzisiaj jest 19 grudnia. Tu mi leciała krew, więc sobie zategowałam. Zaraz się ogarniam i jadę do Lidla na zakupy. Coś czuję, że w ogóle będą duże, także Wam pokażę. Później będziemy chyba robić pierniczki, pierogi ruskie na święta i w ogóle będzie wielkie sprzątanie. A tam leży sobie dropek. Jeśli chodzi o zakupy, to w ogóle drugą część mam jeszcze w aucie, w bagażniku, ale kupiłam jajka, nie było wolnego wybiegu, a potrzebuję do pierniczków. Tutaj bagietkę, bo ja, słuchajcie, nacinam taką zwykłą bagietkę za 90 groszy, nacinam, mrożę oczywiście, bo nie zjem całej i robię sama masło czosnkowe, znaczy Wiki mi zawsze robiła, teraz muszę sama. Czyli po prostu tam ząbek czosnku mieszam z masłem, nakładam i jest pyszna bagietka czosnkowa z domowym masłem. Tutaj mam sok grejpfrutowy, znaczy nektar grejpfrutowy, bo w ogóle czaicie, że kiedyś były soki stuprocentowe z grejpfruta, ale je wycofali. Tutaj moje ulubione jogurty kokosowe, tutaj Milka Crispy Rolls, <laughs> ciasteczka Reese's, sałatka do sera feta i do pomidorka i razem z tą bagietką czosnkową właśnie ja ją jem tak sobie. Tutaj banany, cebula do pierogów ruskich, czekolada świąteczna była na promocji. Tutaj szczoteczka do zębów bambusowa, bo nie mam żadnej takiej, przyda się. Drażetki do dekorowania pierniczków, tutaj golarki, <laughs> boróweczki do zjedzenia. Barszcz oczywiście mój ulubiony w proszku. I na obiad do ziemniaków z piekarnika taki roślinny gyros wegański. I on jest, słuchajcie, naprawdę pycha, ja go uwielbiam. Niestety ma trochę sporo kalorii, ale mimo wszystko jest pycha, po prostu mega, mega, mega.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is
Posprzątałam całą chatę i czas na stretching.
Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I Me some corn for popping. The lights are turned way down low.
Dzisiaj mam w planach robienie pierniczków i miałam też robić pierogi ruskie, ale ogarnęłam, że twaróg, który był trzymany w lodówce, mi się zepsuł. Także po prostu muszę jutro pójść do sklepu i kupić nowy i to już będzie trzeci twaróg dla mnie w tym grudniu, bo dwa już mi się zepsuły, także nice.
And my dear, we're still goodbying.
Miałam w ogóle w planach zrobić takie personalizowane pierniczki na prezent dla każdego, dla każdego z osobna, po prostu jego własny pierniczek z jego podobizną. I najpierw próbowałam rysować łyżeczką, ale było za mało precyzyjnie. Potem zrobiłam sobie rękaw kuchenny po prostu z takiej zwykłej foliówki. Ale wyszło to przerażająco i naprawdę zrobiłam tylko dla babci, dla dziadka i się po prostu poddałam. Stwierdziłam, trudno, będą po prostu zwykłe pierniczki, ale będą przynajmniej dobrze wyglądać.
Turned way down low. Let it snow, let it snow and snow. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Tak się prezentują gotowe pierniczki i cały ten syf, który został mi do ogarnięcia.
The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we
A wieczorem się trochę porozciągałam do mojego własnego rozciągania na YouTubie. Jeśli jesteście ciekawi, to tutaj zostawiam Wam linka. I szczerze Wam powiem, że mi się nie chciało, ale sobie pomyślałam, kurczę, jeśli dzisiaj się nie porozciągam, no to ten dzień po prostu będzie w plecy, bo nic w nim nie zrobiłam dla mojej tanecznej pasji, dla mojego tanecznego marzenia. Także zmusiłam się, porozciągałam i czułam się o niebo lepiej.
way down low, let it snow, let it snow and snow. Let it snow.
Masakra. Wstałam o 11:00, robię sobie teraz śniadanko, czyli jogurt kokosowy z musli, banankiem i gorzką czekoladą. Tutaj leżą pierniczki, które później będę pakować i potem jeszcze pójdę do sklepu po twaróg do tych nieszczęsnych pierogów ruskich. Spakowałam pierniczki i zobaczcie, jak pięknie się prezentują. Tutaj dodałam takie gałązki, tu są pierniczki i karteczka z życzeniami. Fajnie. I tutaj oczywiście po drugiej stronie napisałam ołówkiem dla kogo. Także nice, bardzo ładnie to wygląda <laughs> ekologicznie. A kto tak słodko leży sobie na kanapie? Kto tak słodko leży?
Pokażę Wam w ogóle, co kupiłam. Tutaj oczywiście twaróg. Ciało! Ale zaszłam jeszcze do Action i kupiłam taki, wiecie, notebook, w sensie taki jakby folder właśnie na notatki z anatomii. Tutaj blok rysunkowy, po prostu z czystymi białymi kartkami i będę je, mam nadzieję, ładnie tutaj, wiecie, wszystkie notatki przepisywać, bo anatomia jest dość trudna, <laughs> że tak powiem. I tutaj są takie ładne karteluszki. One są, wiecie, do jakichś tam zaproszeń czy tam coś, a ja oczywiście wezmę je do notatek, ale tak czy siak myślę, że będzie w miarę ładnie i może to mnie zmotywuje do nauki. Oki, pierożki zrobione, już trochę pomroziłam, te są takie trochę brzydsze, <laughs> więc zostały po prostu do zjedzenia. Wypakowałam zmywarę, jeszcze muszę ją zapakować, ale to niech na razie się namacza. Trochę teraz wychilluję, bo nawet mi się nie chce tego sprzątać. A potem pewnie się porozciągam. I chciałabym Wam bardzo życzyć wesołych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku.